Przygotujmy dzisiaj roladę naleśnikową z kremem śmietankowym i malinami. Do przygotowania naleśników będziemy potrzebować 1 szklanka mąki, około 160 g, 2 szklanki mleka, 3 jajka, 50 ml oleju i 50 g kakao. Wszystkie produkty łączymy na jednolitą masę. Gdy wszystko już jest połączone i jak widzicie, w naszej masie są delikatne grudki, więc przecedzamy sobie całą masę przez sitko i następnie zaczynamy smażyć nasze naleśniki na rozgrzanej patelni. Przygotujemy teraz krem, 300 ml śmietanki i jedno opakowanie serka ricotta możecie zamienić na mascarpone, do tego cukier puder. Wszystko mieszamy za pomocą robota kuchennego lub miksera, aż osiągniemy gęsty krem śmietankowy. Przystępujemy teraz do składania naszej rolady. Rozkładamy nasze naleśniki w taki wzór, jak widzicie w zakładkach i wykładamy nasz krem. Ja sobie przełożyłam krem do rękawa cukierniczego i teraz rozsmarowuję nasz krem i zakładam końcówki naszych naleśników i przystępujemy właśnie do składania naszej rolady. Ja jeszcze dodałam na sam koniec maliny. Tutaj już jest złożona rolada, którą dekorujemy. Ja dekoruję taką końcówką. Możecie też to pominąć lub oblać całą roladę czekoladą. Ja dodaję jeszcze liofilizowane maliny i tutaj już Wam pokażę proces krojenia naszej rolady. I co sądzicie o takim podaniu naleśników?